Witam was bardzo serdecznie, jest Fikusek, a ze mną jest Karolina.
To jest Boże.
<laughs> I zobaczcie, jaki mam świetny właśnie ogród. Wszystko jest moje.
No, no, no.
No, no, <laughs> dobra, nie no, your farm to pisze. To nie jest moje, to jest Karolina, ale dobra. My sobie pójdziemy teraz tutaj. Dobrze, chodź wtedy za mną i pokaż mi to, co chciałeś mi pokazać przed materiałem.
Tu jest gold.
No właśnie.
E, e, e.
Szukamy. To jest. Poli...
Tutaj masz. Tu.
Poliele, P, Poliele?
Tutaj. Strawberry, kurde. Takie, nie wiem, no, błyszczące się gówno.
No ale kurka, jak na to najechać?
Na E. Musisz wejść tak sobie myszką ze scrollem na tryb jednoosobowy.
Tak działa?
Tam.
Jezus!
Znaczy ja tak robię, nie? Tak jest lepiej imo.
Bez kitu tak jest.
Tutaj, tutaj. Tutaj masz kolejną. Tam masz kolejną. Tutaj!
Tutaj. Ty fajnie to działa z pierwszej osoby.
Eee, tutaj.
Tu jest Poliel, P, Poliel, T. Gdzie ty jesteś tutaj?
Tu.
Tutaj. Poliel, T, Poliel, T.
Musisz tak.
O, to jest jeszcze? Czekaj.
Więc kurde, chłopie, nie narzekaj.
Dobra, trochę mam tych rzeczy i będzie robić miodek. To jest gold.
Jak ma... Ale ja tobie polecam teraz i to sell, nie?
Co zrobić?
Tepnij. To sell.
Po co?
No tepnij się.
No ale czemu?
I masz... Weź na przykład, nie wiem, truskawkę, to, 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 pol coś tam.
Jedną rzecz, ja?
No na przykład, nie?
No.
I weź... Sprzedałeś się?
No a o co chodzi?
Nie sprzedawaj.
No a co ja mam wtedy kliknąć na E u niego?
E i masz trójkę, how much is this?
No to mów, że to no.
No kurwa, mówiłam, że potrzymasz to, no.
Bambiku jeden.
A jak będzie mało ten no, no to dawaj do pszczoły, nie?
Dobra, za te czterdzieści dolarów to mi się nie chce tego sprzedawać.
No to mówię, jak będzie mało ceny, no to dawaj do...
Ja, ja wszystko w pszczoły inwestuję w miód. Jestem Sigmą. Ping, ping, ping. Dobra, wszystko w miód. dwa przecinek sześć kilograma, a muszę mieć dziesięć.
No.
Trochę za dużo.
Mm.
I, i tak to jest, widzowie, wam powiem. Pszczoły... E. Poli L P L P Blueberry. Co ja w ogóle gadam, nie wiem. Ale możecie zostawić suba.
Też
A, jeszcze chciałbym dodać, co będzie jutro za event ładny. W sensie, jak wy to widzicie, to już ten event chyba wszedł. A nie, jutro będzie.
jutro ma wejść o chyba.
No i dochodzi tam coś takiego jak U F O event, że normalnie statek kosmiczny jest nad waszą głową i co niektóre wasze właśnie rzeczy w gardenie, tak to nazwę, są właśnie ten, niewidzialne, tak do połowy.
Takie przezroczyste bardzo.
Przezroczyste i jeszcze będą ciekawe te Ciekawe nowe zwierzaczki.
O.
Więc i ma spoczko.
Um,
No nie, event się mi skończył. Byłby tak fajne.
tak. Kurde, mole.
Ja wiem, że będę musiał to montować, bo przeklnąłeś. Więc wybaczcie za nią. Ale tu emocje grają duże. Bo wam powiem tak, chcieliśmy nagrać trochę wcześniej już ten materiał, tylko że kupiłem sobie sadzonkę arbuza i go sprzedałem jak, jak, jakimś dziwnym cudem.
Jakie chłopak obrał, nie?
Cicho.
Siedem sezon kart.
To było dla mnie ważne doświadczenie. Właśnie, propos seedsów, idziemy sobie zobaczyć, co my tu mamy nowego.
No, nic nie ma ciekawego tak.
No tak szczerze to reale.
Nie wiem, ja to mam. No co?
O, tak szczerze to coś skichałem. Dziękuję. Ty, drogi widzu, zostaw suba.
<laughs>
I lajka dla Karoliny za to, że musi ze mną wytrzymać na odcinkach. <laughs>
Weź, chłopie.
Hopę.
O P! To będzie, kurde, w czwartek.
<laughs> Nie wiem. <laughs>
Przepraszam. Nie no, w czwartek.
No tak.
No,
A co to weed?
weed? Nie wiem, właśnie chyba przejrzały? Nie wiem.
Przedejrzałe?
Nie wiem właśnie. Chyba.
Też nie wiem. Też nie znam angielskiego.
Nie wiem, to akurat to nie jest odczuł, więc... Nie.
Co ten gościu robi?
A nie było.
Ej, brakuje mi dwa kilogramy owoców i będę miał miodek? Jeżeli to się zapełni?
No, to... O Jezu, jak jest w pomidorach.
Kurka, wybaczcie za jej internet, bo trochę za- zacina. Co mówiłaś?
Mówiłam, że ale ja skaczę po tych pomidorach.
<laughs> Całe upaćkane. A tak byś ketchup mogła tworzyć.
No ja.
Dobra, zbieram wszystko, co mogę i sprzedaję, choć wartość tego nie będzie jakoś duża. W ogóle możecie napisać widzowie, co daje karmienie zwierzaczka waszego.
No.
Czy to da jakieś boosty?
E, znaczy level na pewno daje, to ja wiem, ale reszta nie wiem.
Tylko no, nie wiem, co to daje wtedy w level jego. Bo ja mam takie coś z tyłu głowy, że po prostu dzięki niemu na przykład, nie wiem, może szybciej coś rośnie, czy coś.
No, wydaje mi się, że też. A trzeba szukać to w necie.
No, może by było.
trzydzieści.
Ty jak ty, czemu tych dragon fruitów nie mogę podnieść?
Bo pewnie
Może być.
Mogła
<laughs>
a
Ile kosztuje jackfruit? Co tak mało?
Co? Dobra.
Jejku. W ogóle jakąś taką dziwną taktykę widzieliśmy ostatnio, że jakieś ludzie normalnie w kosmosie sobie coś budują. Ja jeszcze coś bym chciał.
A czy masz normalnie... Dobra.
Nie wiem, trochę cię zacina. Co ty masz za bombę? Co jest grane? Pumpkin. Oh my god. Miodek mi się robi dzięki tobie.
Nie ma za co.
Yo, pumpkin. <laughs> Ale czemu to osiem kilogramów ważyło? I było tak duże. Co, co za bomba.
Nie wiem.
A co ja mogę z tego miodu zrobić, bo trochę jest w szoku. Wiem, pewnie mi mówiłeś o tym, ale...
Z tym miodem to możesz tutaj u pszczoły coś kupić.
Aha, dobra, bez kitu.
Bo na przykład nie można coś produkować, albo tutaj.
Czekaj, <laughs> trochę cię zaciął. E, honey, flower seed pack.
Nie, tutaj też, ale...
To co to jest? Dragon paper? Może być. U matko.
Wiedziałam, że nie, nie było.
Fajne rzeczy to są, ale dobra. <laughs> A ty dzisiaj śpiewak.
To?
A ty dzisiaj śpiewakiem jesteś.
No takie lola, lo, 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 lo.
Czekaj, ja ten miód mam teraz czy nie?
Ej!
Co?
Dostałam gold coconut. Coconut, kurde.
Może kokos.
Zobacz.
Yo. Dobra, nie to kliknąłem z tym. Ej, ale ja nie wiem, czy ja czasem nie sprzedałem tego miodu.
Hmm. Jak sprzedaż?
Da się sprzedać miód, czy nie?
No. Da się coś za to kupić.
A, dobra, jednak nie sprzedałem miodu, więc się cieszę. Flower seed pack. Sunflower.
E, Flower Speak, y, ten. Polecam te tak.
Ale, ale te kwiatki nie da się chyba, wiesz, że jak zbiorę, to ich już nie ma, co nie?
E, w sensie, nie kumam.
No bo wiesz, jest ten flower seed pack, nie? I na przykład to jest róża.
No. No.
No i jak ją zbiorę, to ono już nie rośnie, co nie?
Rośnie.
Serio?
Tak, ja mam różę.
I możesz ją zebrać i sobie dalej ten, nie?
Tak.
O kurde. Ej, albo mogę nektarynkę. A gdzie w ogóle pisze, ile mam miodu? A tu dziesięć. dziesięć miodu.
No okej. A to lavender seed? Nie, chyba słabe to jest.
Lavender Seed to też jest spoko opcja. Jezu, się oplułam.
Kurka, nie wiem, flower seeda biorę. Zobaczymy, co z tego, co z tego wyleci. Pewnie obstawiam róża, bo jest najmniej procent na nią.
A-
Najwięcej w sensie.
Ale tutaj ile masz miodu jeszcze?
Zero.
Ale chodź za chwilę tutaj.
Czekaj, może najpierw to posadzę, bo się znowu coś zesra jak watermelon.
Nie,
Co?
nie, nie, nie. Chodź tu.
Co to jest? Frozen coconut. I co, mam to oddać?
No, on daj. To będzie to wejście teraz robiło.
<laughs> Co to za dugas? Co to za szabla?
To jest bambus. To jest bambus.
<laughs>
Masz?
Robi mi się piętnaście sekund. A co? Co ty chcesz? Tutaj pewnie coś, co?
Gdzie?
Żebym coś zrobił.
No.
Hmm. Kurde, tylko zanim ja coś tutaj wytworzę.
Ja
N T B egg. Pack egg.
dwadzieścia. Kurde.
Hmm. Flower seed plus honey crafter seed pack. A co tutaj się dzieje? O kurka. To Dragon Paper mi siadł.
No.
I co, mam to stworzyć?
No, musisz mieć tam tam. Chyba. No.
Ej, a widzisz to Manuka Flower?
No.
Może to stworzyć?
Mm, powiem ci, że to jest małe gówno. Znaczy ja robiłam dwa razy mi dwa razy wyższe.
Co, proszę zrobić?
No. I to, to, to ten, to jak zbierzesz, no to już
To co, stworzyć to, co ty mówisz, a?
jak chcesz.
Dobra. A co z tego może wypaść? Kro krokus. No w sensie to są jakieś krokusy, nie? Ale jakby to Dragon Paper mi siadł?
Ale nie wiem, czy tutaj Dragon Pepper siadnie, ale...
No pewnie nie, ale... dwadzieścia minut to się będzie robić, o matko.
No.
Dobra, to nie wiem, ja bym chyba cięcie zrobił i sobie zobaczyć, co z tego wypadnie. Bo jestem ciekaw. Dobra, karmę zwierzaka, bo chłop ode mnie ciągle ucieka, nie mogę tego kliknąć w ogóle. No, nie uciekaj, chcę cię <laughs> nakarmić. Dziadu ty. Dobra, widzowie, jeszcze zanim kupię, w sensie tamten się stinguje, to patrzę, że pumpkina mogę sobie posadzić. Idę to zrobić. Bo to się... Jeden, dwa, trzy. Jej. Musisz mnie znaleźć w moim ogrodzie, w moim, moim. A tu w ogóle po prawej stronie widzę, że jakieś pety można karmić tutaj. Więc fajnie. Hide and seek kawałą. <laughs> Czy mnie słodziak znajdzie?
Widzę.
Widzisz mnie?
Tak.
A gdzie jestem? <laughs> Dobra, <laughs> chyba już serio mnie widzi. <laughs> Kochana.
A mi kolana.
Yeah. Let's go.
Dobra, to jak ty tak robisz? Tak, tak.
Ojejku. Dobra, to teraz ty się schowaj gdzieś u siebie. <laughs>
Czekaj.
A ty, drogi widzu, zostaw subskrypcję na kanale. Dobra, pumpkiny rosną, też jakieś kwiatki. Nawet gold wersja. Yo. <laughs> Dobra. To jest kiedy? Jaki? Nie, idę sprzedać jeszcze swoje rzeczy. Trochę ich dużo.
No.
Już?
Chyba.
<clears throat> Dobra, idę.
No to mnie widać.
Mówię, że ci widać, a jak na razie cię nie widzę. <laughs> Hmm. Na szczęście to ogrody nie są jakieś dużo. A dobra, tu jest jakiś piesek, fura. Gdzie jesteś? Pewnie gdzieś u góry, ale nie widzę. Jak na razie. Czyli tyle masz teraz takiego białego skina. Hmm. Ej, jestem ślepy i głupi chyba. Gdzie ty jesz? Gdzie ty jesz? Gdzie ty jesz?
Nie powiem ci. Na pewno w moim ogrodzie.
Yo! Dobra, dużą podpowiedź dała. <laughs> Nie no. Ja jestem jakiś odklejony chyba od rzeczywistości. A tutaj jest! <laughs> Dobra.
No, odklejony bardzo.
dziewięć minut zostało. Trala lilo, tralelo, cz, cz.
O.
Dobra, nie coś mam. Ja tu jeszcze źle powiedziałem.
Elo, kur...
Ej, widzowie, słuchajcie. Jakiś ziomek ma tylko dwa gardeny na sobie posadzone. Więc wygląda biedniej jego ogród niż mój. Ale patrząc w prawym górnym rogu, chłop ma dwadzieścia jeden milionów, więc nie wiem, czy tak serio jest, że jestem bogatszy, ale...
Mm.
<laughs> Ale tak jest, jest. Dobra, widzowie, y, ogólnie tak, chciałem swego ziomeczka dać za wiewiórę jakąś taką gigantyczną. Ale no chłop chyba się za bardzo nie zgodził na to, żeby on dał mi pierwszy zwierzaka, więc chyba z kamer. Ale dobra, mam ten crafter seed pack i co, po prostu muszę to zasiać, czy jak?
Nie, musisz na to kliknąć i wtedy to jest na jakie masz oko.
Dobra, aha, dobra, dobra, dobra. Kręcę.
A i
Ej! Violet Corna dostałem! Jakiś legendarny to jest.
o, ja też mam to. No.
Violet Corn, ile było na to procent?
To
Ile na to było procent? To cztery i pół procent, co mówiłaś?
cztery i pół procent na co innego było.
A violet... Violet... To... Ej.
Violet. dwadzieścia procent. Ja to bardziej bym chciała na Benbo.
Kurde, dwadzieścia procent. Myślę, że to będzie jeszcze bardziej rzadsze.
Ja bym chciała Benbo albo Kokowina. Kokolino.
No myślałem, że właśnie to będzie jedno z tych rzadszych rzeczy.
Watermelon jest w sklepie i...
Ej, a gdzie to posadzić? Weź mi dorać.
A gdzie chcesz?
Nie wiem, no bo po prawej mam dużo roślin, po lewej nie mam prawie nic, ale po tej lewej mam jak na razie sam...
Dawaj.
Co?
Może, nie wiem, no.
A to jest wysokie to violet corn?
Ale możesz to później przesadzić, jak coś.
A to jest duże?
Tutaj mu. Tutaj. No, czekaj, ja ci pokażę, ja ci pokażę, chodź.
Bo jak duże, to chyba z prawej to wtedy walnę.
To jest tu.
To jest to?
Na, to nad czym stoję.
Aha. Dobra, z prawej to nam. Ej, to, to jest po prostu zwykła ta kukurydza, tylko że inny kolor.
Tu. No.
Jakie gówno.
Dobrze.
Dobra, myślałem, że to jest coś legendarnego i to ma mało procent na to, no. Się podekscytowałem.
Mhm.
I się okazało, że jakieś gówno dostałem, ale dobra, trudno. Tak szczerze, siedemnasta minuta materiału. Chcesz coś jeszcze mi pokazać ciekawego z tej grze, czy w sumie kończymy materiał?
O, że są gejem.
<laughs> Dobra, widzę, to <laughs> chyba znaczy, że koniec. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
Gejem!
Cicho! Dobra, na razie. <laughs>
No i <laughs> wiem.